Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na haul kosmetyczny. Pokażę Wam moje zakupy kosmetyczne z ostatnich kilku tygodni i będzie to taka zapowiedź nadchodzących filmów. Przegląd produktów, które będę dla Was testować w najbliższym czasie. Są tutaj kosmetyki z Sephory, z Biedronki, trochę nowości z Rossmanna, także wiecie, różne półki cenowe. I poza kosmetykami, które kupiłam sama, dostałam paczkę z nowościami Eveline Cosmetics i te kosmetyki, tą paczkę, zawartość paczki pokażę Wam pod koniec filmu. Także przechodzimy sobie do rzeczy i zaczniemy od Rossmanna. Dwie nowości pielęgnacyjne faceboom, seria Superstar i tutaj mam piankę do mycia twarzy nawilżająco rozświetlającą oraz masełko, masło do demakijażu do skóry odwodnionej, szarej i pozbawionej blasku. Kto mnie ogląda, ten na pewno kojarzy, że ja bardzo lubię masło do demakijażu z marki Fluff. Ono mi się super sprawdzało. Ostatnio troszkę od niego odeszłam, testuję inne produkty, ale na pewno jeszcze do niego wrócę. No i to jest coś w tym stylu, także bardzo, bardzo jestem ciekawa, jak ono mi się sprawdzi. Zaczynam od razu testy. Jeśli chodzi o piankę, już ją testuję. To jest, jak mówiłam, pianka nawilżająco-rozświetlająca. Ja ostatnio przerzuciłam się na pianki i bardzo dobrze mi się sprawdzają. Jeśli chodzi o te produkty, kupiłam je pod koniec kwietnia i pianka kosztowała dwanaście złotych, a masełko kosztowało siedemnaście złotych. I te produkty weszły do Rossmanna, były nowościami, ale od razu weszły na promocję. Kolejna nowość z Rossmanna, jeśli chodzi o pielęgnację włosów. Tutaj mam Garnier Fructis seria Hair Food, maseczka arbuzowa. Z tej serii wyszedł również szampon i odżywka, także wiecie, taka cała mini kolekcja. No i jeśli chodzi o te maski, miałam bananową, miałam z papają, bardzo dobrze mi się sprawdzały. Szampon i odżywkę pewnie też bym kupiła, ale po prostu mam zapas innych, dlatego chcę pozużywać. Stwierdziłam, że wezmę na przetestowanie tą maseczkę arbuzową i ona w tym momencie jest na promocji za piętnaście złotych. Więc jeżeli chcecie przetestować, to fajna okazja. Dwa produkty, które złapałam na wyprzedaży przy kasie i myślę, że to są po prostu takie końcówki tej głównej wyprzedaży, która trwała w Rossmannie. Są to kosmetyki od marki Perfecta, seria z ekstraktem ze śliny z jaskółczych gniazd. pięćdziesiąt sześćdziesiąt plus, krem pod oczy i krem do twarzy na dzień i na noc pięćdziesiąt plus. One kosztowały cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę, mają długie daty przydatności. Stwierdziłam, że wezmę po prostu dla mamy, no bo zbliża się Dzień Matki, także będę miała, żeby dołożyć jej do kwiatów i do czekoladek. Myślę, że fajna okazja. No i jeśli chodzi o Rossmann i o pielęgnację, to by było wszystko. Pokażę Wam jeszcze dwa produkty do makijażu, na które się skusiłam. Jest to marka Nam Cosmetics i są to letnie nowości. Mamy tutaj paletkę Sparkling Desert Palette. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda. W środku są cztery cienie połyskujące, także jest to typowa taka letnia paleta wyjazdowa, gdzie robimy tylko delikatny makijaż jednym albo dwoma cieniami. No i mamy gotowy make-up. Wygląda to tak, więc zapowiada się ona naprawdę fajnie. Mamy dużą pojemność cieni, dodatkowo te kolory są takie bardzo dzienne, bardzo delikatne. Powiedziałabym, że uniwersalne, każdemu się sprawdzą.
Nawet jeżeli nie będą jakoś spektakularnie błyszczące, tak jak turbopigmenty, to nie o to też w tym chodzi, bo to ma być makijaż szybki, dzienny, intuicyjny. Więc tą paletkę przetestuję z Wami w najbliższym teście nowości drogeryjnych i w tym samym filmie przetestuję również to. I to jest N A M Sparkling Desert Illuminator i to ma być rozświetlacz do twarzy i ciała w formie mozaiki. Wygląda to tak, więc zapowiada się całkiem interesująco. Mamy tutaj w środku złoty rozświetlacz, po bokach mamy taki nudziakowy rozświetlacz i troszeczkę ciemnego brązu, więc myślę, że na opalonej skórze, czy na ciele, czy na twarzy będzie to wyglądało ładnie. Celowo ja nie kupiłam go na teraz, tylko raczej planuję go zabrać na wakacje, także mam nadzieję, że sprawdzi się w teście ok. No jeśli chodzi o to opakowanie, tutaj bym się troszkę przyczepiła, bo produkt w cenie regularnej kosztuje pięćdziesiąt złotych, to jest naprawdę sporo jak na drogerię. No a to opakowanie mamy takie, wiecie, słabe, plastikowe. Co do tej palety, tu już lepiej, bo to jest kartonowe opakowanie, ale jest dobrze wykonane. No a to jest takie słabiutkie. Ta paleta w cenie regularnej również kosztuje pięćdziesiąt złotych. Ten rozświetlacz złapałam teraz na promocji i on cały czas chyba na tej promocji jest za trzydzieści dwa złote. Tą paletkę dorwałam wcześniej za niecałe trzydzieści. Także te kosmetyki również złapałam na promkach. No i jak mówiłam, niedługo będziemy je testować. Przechodzimy sobie dalej i jeśli chodzi o Sephorę, w końcu zdecydowałam się na Gloss Bomb Cream, czyli wersję błyszczyku, e, Gloss Bomb, tylko że takiego, wiecie, kryjącego, dającego kolor. Bo jeśli chodzi o te błyszczyki z Fenty podstawowe, one mi się naprawdę super sprawdzają, mam kilka kolorów i często używam. Także doszłam do wniosku, że chcę przetestować, no i wzięłam sobie klasyczny odcień Fenty Glow i to jest numerek zero dwa. Więc za jakiś czas na moim kanale pojawi się test droższych kosmetyków, droższych nowości, takich bardziej perfumeryjnych, bo długo takiego filmu u mnie nie było, cały czas testujemy drogerię, no a może niektórzy byliby zainteresowani po prostu testem droższych produktów. I kupiłam też dwie palety Sephora Pocket Palette i one były z rabatem minus dwadzieścia procent. Na szczęście nie kupiłam ich w cenie regularnej, bo szczerze mówiąc, jakbym miała zapłacić pięćdziesiąt pięć złotych za każdą z tych palet, to raczej bym się nie zdecydowała, chociaż widziałam na YouTubie, że recenzje są pozytywne. No ale i tak to jest sporo, bo tutaj mamy w środku po sześć cieni. pięćdziesiąt pięć minus dwadzieścia procent, no to wyszło całkiem przyzwoicie. Paletki po wyjęciu z kartoników wyglądają tak i jeśli chodzi o to, było najwięcej recenzji na YouTubie i bardzo dużo osób naprawdę chwaliło te cienie. Ja szczerze mówiąc dawno, dawno nie testowałam nic z Sephora Collection, także jestem bardzo ciekawa, jak te palety mi się sprawdzą. No i mamy tutaj taką klasyczną, delikatnie ciepłą kolorystykę, no myślę, że bardzo uniwersalną. Jeśli chodzi o gramaturę, cienie naprawdę wydają się spore. Jest to wszystko fajnie zrobione, bo niby taki klasyczny kartonik, ale mamy tu zabezpieczenie gumką, więc znowu paleta fajna, jeśli chodzi o podróże. Druga paleta powiedziałabym, że jest w takich morskich klimatach, bo mamy tutaj połyskujący granat, mamy matową, taką troszkę zgniłą zieleń, mamy taki jasny kolor, który również jest zielenią, ale bardzo rozbieloną. Także no, paleta zapowiada się ciekawie, ogólnie ta kolorystyka mi się podoba, więc będę testować. Może wiecie, nie będę tą paletą wykonywać stuprocentowego, pełnego makijażu oka, Ale myślę, że będę ze sobą po prostu te dwie paletki łączyć. Jeśli chodzi o Sephorę, to by było wszystko, więc takie wiecie, małe zamówionko. No i przechodzimy dalej. Biedronka i najnowsza kolekcja Bell z Biedronki. Mamy tutaj mgiełkę rozświetlającą, mgiełkę utrwalającą i rozświetlacz. I jeśli chodzi o test tych produktów, on już jest na kanale, więc wrzucę Wam tutaj na górze odnośnik. I do przetestowania kupiłam jeszcze bronzer, który był bardzo mocno polecany na YouTubie. I to jest My Glow Bronze. I w teście tych produktów również ten bronzer dla Was przetestowałam. Także jak jesteście ciekawi, to zerknijcie sobie tutaj, no i obejrzyjcie sobie ten film. Przechodzimy sobie dalej. W Biedronce dorwałam jeszcze suche szampony z marki Nuki. Ja już na te szampony polowałam jakiś czas. Teraz była promocja jeden plus jeden. Jeden szampon kosztował normalnie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc w tym wypadku za dwa szampony zapłaciłam właśnie tą cenę. Przetestuję, na pewno dam Wam znać. I mam tutaj zapach soczystego mango i zapach dojrzałej wiśni. I była też promocja dwa plus jeden na higienę jamy ustnej i ja zdecydowałam się kupić dwie pasty, których jeszcze nie testowałam. No wiecie, to nie jest tak bardzo kosmetycznie, no ale stwierdziłam, że Wam pokażę. I mam tutaj Colgate z ekstraktem z cytryny i aloesem i mam Colgate z ekstraktem z kokosa, e, i z imbirem. Testowałam jakiś czas temu pastę z węglem z tej serii i ona mi się dobrze sprawdziła, także stwierdziłam, dobra, wezmę i przetestuję. No wiecie, trzeba było wziąć trzy produkty, także dobrałam sobie do tego jakiś Listerine, no i wyszło fajnie, bo pasta w cenie regularnej kosztowała dziesięć złotych, no a ja w sumie zapłaciłam za dwa produkty i jeden dostałam gratis. Dalej małe zakupy z Allegro. Zamówiłam dwie pomadki L'Oréal Paris Signature Rouge i tutaj mam kolorek sto szesnaście i sto czternaście. Jeśli chodzi o ten kolor, mam go dzisiaj na ustach, ale nie zostawiłam go tak jak nałożyłam, tylko odcisnęłam go w chusteczkę, żeby to był taki efekt, wiecie, troszeczkę znoszonej pomadki, takich troszkę przygryzionych ust. I on mi się naprawdę bardzo podoba. Myślałam, że będzie dla mnie taki zbyt intensywny, ale myślę, że na lato będzie fajny. No i tutaj mam taki brązowy nudziak. Ja bardzo lubię formułę tych pomadek, one są lekkie, delikatne, niewyczuwalne, ale bardzo mocno napigmentowane i bardzo długo się utrzymują. Także stwierdziłam, w końcu muszę sobie kupić kolejne kolory. I złapałam je na Allegro, dlatego że były w najlepszej cenie, w jakiejś tam drogerii. Może wrzucę Wam po prostu link do tej drogerii w opisie. I kosztowały chyba dwadzieścia cztery złote za sztukę, także naprawdę dobra cena, biorąc pod uwagę, że w Rossmannie kosztują około sześćdziesiąt złotych za sztukę. I złapałam jeszcze paletę, paletę z Paese Star Shower i ona też była na jakiejś super wyprzedaży, chyba za trzydzieści złotych. Już teraz dokładnie nie pamiętam. Stwierdziłam, wezmę, bo ogólnie paletek za dużo ostatnio nie kupuję. No a z Paese to już w ogóle dawno, dawno nie testowałam. Ogólnie to nie jest jakaś super nowość, no ale doszłam do wniosku, że sobie gdzieś tam w jakimś filmie tą paletkę przetestujemy. Jeśli chodzi o moje zakupy, to by było wszystko. Przejdziemy sobie teraz do zawartości paczki z nowościami Eveline Cosmetics i jest tutaj tego naprawdę sporo.
Są tutaj kosmetyki, które ja już z Wami testowałam na kanale i które znam, także myślę, że te produkty powędrują po prostu do rozdań. W lipcu będzie rozdanie wakacyjne, a w grudniu planuję zrobić rozdanie świąteczne, także na moim kanale w tym roku będą dla Was jeszcze dwa rozdania. No i na pewno jakieś kosmetyki z tej paczki polecą do rozdań. Ale jest tu też sporo kosmetyków, których jeszcze nie testowałam, także na pewno przetestuję z Wami w filmach z nowościami drogeryjnymi albo w jakichś oddzielnych testach. Zaczniemy sobie od kolorówki i od palet. Dostałam paletę Mystic Galaxy, test już jest na kanale, serdecznie Was zapraszam. Paletę z serii Variete, test również jest na kanale. I paletkę kolorową Neon Lights, której nie mam, której nie testowałam, więc myślę, że w jakimś filmie przetestuję z Wami ten produkt. Dalej trzy kosmetyki z serii Variete, czyli baza pod tusz, tusz do rzęs i eyeliner. I jeśli chodzi o te produkty, nie testowałam tylko eyelinera, więc on zostanie dla mnie do testów. A tutaj mam tusz, który Wam bardzo serdecznie polecałam nie raz, nie dwa. No i bazę, którą ostatnio z Wami testowałam. Przechodzimy sobie dalej. Dwie mgiełki i jeśli chodzi o mgiełki, zieloną z Wami testowałam, polecałam Wam, bo jest naprawdę świetna. Jest to mgiełka utrwalająco-odświeżająca z kwasem hialuronowym i bioorganicznym aloesem. I mam tutaj drugą wersję, jest to mgiełka matująco-odświeżająca z kwasem hialuronowym, biokokosem i glinką wulkaniczną. Ja mam skórę normalną, więc nie potrzebuję jako takiego zmatowienia, no ale jestem ciekawa tego produktu. Jeśli go mam, to na pewno w jakimś filmie przetestuję ją z Wami, no i zobaczymy, jakie będzie wykończenie i jaki będzie efekt na skórze. Mam tutaj również cztery kolory nowego kremu od Eveline i to jest Bioorganic Magical Color Correction C C Cream. Jestem ciekawa, widziałam testy na YouTubie, no sama się nie zdecydowałam, stwierdziłam, że mam sporo kremów B B, więc nie wiem po prostu, czy jest mi to potrzebne, ale jak dostałam, to na pewno przetestuję z Wami na kanale, zrobię oddzielny test tego produktu, zobaczymy, jak będzie wyglądał, jaka będzie jego trwałość. I ostatnie kosmetyki z kolorówki to są konturówki z nowej kolekcji Make a Shape i tutaj mam sześć kolorów. Testowałam z Wami numerek jeden na kanale i ona mi się fajnie sprawdziła, była bardzo trwała, ale ma troszeczkę wysuszającą formułę, dlatego że to jest produkt wodoodporny, więc ja nakładałam na tą konturówkę błyszczyk i wtedy było ok. Jeśli chodzi o noszenie jej solo, to chyba nie do końca i myślę, że zostawię sobie może dwa albo trzy kolory, a reszta poleci dla Was na rozdanie. No i przechodzimy sobie do pielęgnacji, którą dostałam. Pierwszy produkt to jest nowość do ciała Slim Extreme cztery D osiem w jednym, antycelulitowa kuracja modelująca skórę, formuła chłodząca. Ja kiedyś miałam chłodzący produkt tego typu od Eveline i on był całkiem spoko, ale bardzo mocno chłodził, więc naprawdę musicie lubić taki efekt, bo to był taki hiper efekt chłodzenia. I to jest po prostu chyba ulepszona formuła Vege Booster. Tak mi się wydaje. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt sześć procent składników pochodzenia naturalnego, także myślę, że przetestuję. Kolejna nowość pielęgnacyjna do twarzy i ciała to jest żel rozświetlająco-odżywczy z ekstraktem z mango, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bioorganiczna formuła. I ten produkt chyba widziałam w Biedronce. Nie jestem pewna na sto procent, ale on mi chyba mignął i wydaje mi się, że widziałam jakąś wersję truskawkową, Nie jestem pewna na sto procent, nie chcę przekręcać, ale tak mi się kojarzy, że one są dostępne w Biedronce. Myślę, że będzie to fajny produkt w okresie letnim, dlatego że formuła podejrzewam, że będzie taka chłodząca, orzeźwiająca, dodatkowo pewnie zapach mango, bo ja jeszcze go nie sprawdzałam. Jeśli chodzi o pojemność, jest dosyć duży, także na wakacje ciężko by było ze sobą zabrać, ale zawsze można to ograć, przelać sobie do takich mniejszych buteleczek travel size, no i zabrać ze sobą na wakacje. I myślę, że tak zrobię, na pewno będę testować. I dostałam jeszcze całą kolekcję Rich Coconut i tutaj mam produkty, które już testuję, które znam, ale też produkty, których nie znam. Jeśli chodzi o piankę, jeszcze nie testowałam, także jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak ona się sprawdzi. Dalej płyn micelarny z tonikiem, zamawiałam go jakiś czas temu na stronie Eveline, w tym momencie go testuję i sprawdza mi się ok. Dwa kremy, których nie znam, jeśli chodzi o tą serię, ultra odżywczy kokosowy krem do twarzy, odżywcza bomba witaminowa. I druga wersja to jest multi nawilżający krem do twarzy, nawilżający koktajl mineralny. I chciałabym te produkty przetestować, ale myślę, że dopiero w lipcu albo w sierpniu, dlatego że w maju testuję serię aloesową z marki A A i testuję również te nowości Superstar od faceboom. Piankę już zaczęłam testować, masełko zaraz wchodzi do testów, także no musi to troszeczkę poczekać. W czerwcu również przygotowane mam już kosmetyki do przetestowania, jeśli chodzi o pielęgnację, dlatego że postanowiłam w tym roku testować dla Was dużo pielęgnacji. Troszeczkę, wiecie, podzielić to nie tylko sama kolorówka i kolorówka, ale też pielęgnacyjne kosmetyki, bo wiem, że sporo osób się tym interesuje, no i chcę oglądać takie recenzje. Więc myślę, że te trzy produkty sobie zostawię i po prostu przetestuję je w późniejszym terminie. I ostatni produkt z tej serii Rich Coconut to jest kosmetyk, który znam i już mniej więcej od dwóch miesięcy go używam. Polecałam Wam go ostatnio na kanale. Jest to ultra bogaty kokosowy krem pod oczy, także myślę, że on powędruje dla Was na rozdanie. I dostałam jeszcze w paczce dodatkowo gumy do ćwiczeń, więc jestem bardzo zadowolona, na pewno będę z tego korzystać, bo ostatnio ćwiczę troszeczkę więcej, mam zamiar też zapisać się na siłownię. Wiecie, troszeczkę trzeba wziąć się za siebie, jeśli chodzi o te letnie miesiące, żeby bez problemu wejść w strój kąpielowy, żeby dobrze wyglądać. Ja nie mówię, że musimy ćwiczyć nie wiadomo jak, nie mówię, że wszyscy potrzebują ćwiczeń, no ale ja też lepiej się czuję, jak troszeczkę oderwę się od bycia matką. Nie chcę tutaj, wiecie, mówić, że tego nie lubię, ale to jest taka chwila dla mnie, czy właśnie nagrywanie na YouTubie, czy troszeczkę ćwiczeń. No myślę, że to jest fajna sprawa, żeby się po prostu zrelaksować, a przy okazji dobrze wyglądać. Także dziękuję bardzo za paczkę, dziękuję za gumy, na pewno skorzystam i będę te kosmetyki dla Was niedługo testować. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie koniecznie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. To jest taki niby nic, ale faktycznie pomaga w rozwoju kanału. Widzę, że jest nas coraz więcej i bardzo, bardzo mnie to cieszy. Kanał osiąga coraz lepsze efekty, są duże zasięgi, także cieszę się, że oglądacie te filmy, że lubicie spędzać ze mną czas. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, które kosmetyki Was najbardziej interesują i które testy chcecie zobaczyć w pierwszej kolejności. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!